Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test Redmi Note 11 kontra Motorola Moto G60s. Motorola Moto G60s, MediaTek Helio G95, 6 GB RAMu w Redmi 11, Redmi Note 11, Snapdragon 680, 4 GB RAMu. Fony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci, ekrany na maksa, widać, że w Redmi zdecydowanie ładniejszy, no ale rozdzielczość inna, wielkość inna. Dobra, lecimy, porównamy, który fajniejszy, który nie, więc sprawdzamy. Allegro, czyli najpierw prędkość otwierania aplikacji, później pozostawanie ich w ramie, no i następnie to samo robimy w przypadku gier. Pierwsze było dla Motorola. AliExpress, też Motorola. Ceneo, Motorola. Galerie, Motorola. HBO Max się nie uruchomił, bo Motorola ekran świruje. Motorola. No, sorry, HBO Max, no, wiecie, o co chodzi. Motorola. Polsat Box Go. No chyba Motka. Chociaż to było powiadomienie, ale no. Tak to wygląda. Później, jak dojadę, też na Motorola. Mapy się nie uruchomią. Motorola leci w ciula. Mapy. To bym powiedział, że zbliżona prędkość. No co jest do jasnej? Widzicie to? Player.pl, Motorola, OLX. No, jak widać. Pyszne.pl, Motorola. I jak do... Sorry, to maila patrzyłem. Glovo, Motorola. Sklepy, też Motorola. Spotify. Nie odpalone, no bo nie, bo wszyscy widzicie na tym filmie, że ja dotykam dokładnie w tym samym praktycznie momencie. No i raz ekran działa, raz nie. No przecież to są żarty. No i że on jest tak czuły, że jak zrobicie jakiś minimalny ruch, to on... TapTalk. W ramie. Sorry, Motorola pierwsza. TripAdvisor. Też Motorola pierwsza. Twitter. Też Motorola szybsza. Uber.
Nie wiem, co się dzieje. Uber. Motorola. Wykop. Też Motorola. Już nie chce mi się czekać. YouTube dla Motorola. No Motorola pierwsza, ale ten ekran to mnie po prostu no drażni. Nie wiem, co jest problemem, albo on jest zbyt czuły i czasami gdzieś jest jakiś troszkę ruch idzie w którąś stronę, a nie idealnie i nie zostaje palec i wtedy problem robi. Dobra, RAM 4 GB kontra 6 GB. Co jest w RAM-ie? O, patrzcie, tu jest Allegro w 4-gigowym fonie, a w Motce nie ma, tu nie ma w obu Ceneo. No, widzicie, tu w Realme siedzi, sorry, w Redmi siedzi, a tu w Motorola nie. Tak samo było. Tu jest poza ramem. No patrzcie, no i to jest to, co czasami mówię, że o, tu jest lepsza Motorola, że smartfon nawet może mieć 4 GB RAM, będzie miał dobrze napisany soft. I nie trzeba ich naprawdę 12, 16, 18, bo potrafią te rzeczy być w tej pamięci. No i tutaj Redmi moim zdaniem zdecydowanie na razie wygrywa. Motorola przegrywa tym ekranem, naprawdę już mnie to denerwuje. Któryś z kolei nagrywam speed test tym telefonem i wariuje to. No to tak było też w zeszłorocznych motkach. I o co im chodzi? Nie czaję, ale jest to uciążliwe. Uber, no ale tu Redmi, nie, widzicie, nie komentuję jak to, co tam się dzieje na ekranie, ale to przecież widzicie. No tu zdecydowanie wygrywa moim zdaniem Redmi, chociaż teraz no też jakby teoretycznie w obu, no tu poza YouTube, poza pamięcią w obu smartfonach. No a jeżeli chodzi o zarządzanie RAM-em, no to 4 GB w Redmi 100 razy lepiej, no może nie 100, ale jest zdecydowanie lepszą opcją niż 6 w Motorola, które no praktycznie chyba na papierze. Dobra, następna sprawa. Lecimy z grami, sprawdzamy, jak się gry odpalają, gdzie będzie szybciej, lepiej. I to samo w przypadku pamięci RAM z nimi. No to dobra. Jedziemy. Pierwsze co? Asphalt 9. Motorola. Temple Run 2. Też Motorola. LOL.
Też będzie Motorola, nie ma innej opcji. No. Naprawdę, ten Helio G95 daje radę ten smartfon, jak na dosyć tani telefon. No ta motka może być pod tym względem spoko. No patrzcie, tu jest różnica duża. Dead Trigger 2. Też Motorola. Unkilled. Motorola. Call of Duty. Motorola. World of Tanks. Też Motorola. Super Mario Run. No tu prawie remisowo, może minimalnie kątem oka motka. Angry Birds 2. Tym razem chyba będzie szybsze Redmi. Tak też się stało. Real Racing 3. Motorola. PUBG Mobile.
No jak widać. No i co? Ostatnie Ark Survive Evolved. Redmi. No cóż, w grach też szybsza Motorola, co widzieliście. Jeszcze tylko zobaczymy RAM w grach. 4 GB, 6 GB. No i co, na razie po pierwszej bez RAMu. Podobnie. Tu podobnie. Tu coś siedzi w końcu, pierwszy tytuł. Unkilled. No widać. Call of Duty. Poza ramem. WOT to samo. Marian siedzi w Motoroli. Rybki, ptaszki, nie rybki. Nie ma ich. Tu muszę czasami dwa razy, bo nie ogarnia. No kurde no. Jak można tak paskudny ekran wymyśleć? To jest porażka. No dobra, tu siedzi w motce. No i tyle. Tyle odnośnie tych dwóch smartfonów. No szybsza Motorola, jeżeli chodzi o porównanie prędkości. Gdyby ekran był lepszy, to ok, jak najbardziej. Tyle w tym temacie odnośnie jednej i drugiej. Są porównania playlisty. Zerknijcie tu, dzwonek, subskrypcja na dole. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej.